Cześć, witajcie w kolejnym odcinku EV News. EV News to seria nowości ze świata elektromobilności i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najciekawsze fakty i wydarzenia, które miały miejsce w ostatnim czasie w naszym elektromobilnym świecie. A jak już jesteśmy przy elektromobilnym świecie, to chciałbym Wam z całego serca podziękować za to, że jesteście, bo odebrałem ostatnio przesyłkę. Odebrałem srebrny przycisk od YouTube'a. To jest przycisk za 100 tysięcy subskrypcji i chciałbym Wam bardzo podziękować za to, że jesteście. Już to mówiłem w niejednym odcinku, ale naprawdę doceniam to, bo jestem pod wrażeniem, jak zbudowaliśmy tak dużą społeczność w takiej niszy. I to pokazuje, że elektromobilność ma się dobrze, bo skoro już prawie 103 tysiące osób kliknęło subskrybuj i zainteresowało się tematyką samochodów elektrycznych, to pokazuje, że to nie jest ślepa uliczka, tylko że faktycznie coś w tym jest. Także Wam serdecznie za to dziękuję. Cieszę się, że jesteście na pokładzie. No i mam nadzieję, że tego nie pożałujecie. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest, że za mną stoi Cybertruck i Model X. Te Tesle, nie tylko te, bo obok mnie stoi jeszcze Tesla Model 3 i Tesla Model S. Te samochody są do kupienia. Zarówno Cybertruck, który możecie kupić sobie w Cybertruck for You i nie tylko możecie go kupić, ale też możecie sobie skorzystać z jazd testowych. To też powiem na wstępie, że możecie poprowadzić tego Cybertrucka. Ja za chwilę, jak skończę nagrywać ten odcinek, będę robił jazdy testowe z klientami. Właśnie tym samochodem, gdzie klient wsiada za kierownicę i takie różne opcje możecie sobie wykupić w moim sklepie, który znajduje się w opisie filmu. Ten Model X jest do kupienia od nas, to jest wersja 100D, też bardzo fajna opcja. I mamy jeszcze tutaj Tesla Model S z 2015 roku z darmowym ładowaniem, którą też już nieraz widzieliście, i jeszcze trójkę z 2021 roku bazową SR+. I te samochody, tak jak mówiłem, tutaj sobie tak eksperymentujemy i jeżeli byście byli zainteresowani zakupem takiego sprawdzonego samochodu, to zapraszam do kontaktu. Oczywiście wszystko macie w opisie filmu. No i jeszcze zanim zaczniemy, tytułem wstępu chciałbym przedstawić pozostałych partnerów tego odcinka, czyli mój sklep evpark.shop, w którym możecie kupić sobie różne akcesoria do samochodów elektrycznych. Polecam Wam sprawdzić asortyment, bo dużo nowości się pojawiło i możecie sobie zakupić przede wszystkim zasilacze do samochodów elektrycznych, różne gadżety, akcesoria, czy nawet materace, na których można spać w samochodzie elektrycznym, więc do tego Was serdecznie zapraszam. No i na sam koniec ostatni sponsor, iGreen 360, kolejna moja firma, kolejny mój projekt, czyli ubezpieczenia i leasingi. Jeżeli potrzebujecie dobrego ubezpieczenia do samochodu elektrycznego i potrzebujecie dobrego leasingu, no to zapraszam, możecie wejść sobie na igreen360.pl lub ubezpieczyłemteslę.pl i zrobimy Wam takie ubezpieczenie, że będziecie na pewno zadowoleni i robimy dużo ciekawych akcji. Można zgarniać vouchery na ładowanie czy jazdy Cybertruckiem, więc warto być naszym klientem. Przypominam również, że możecie skorzystać z kodu polecającego, jeżeli zamawiacie Teslę, żeby skorzystać z rabatu.
Przechodzimy do odcinka. W dzisiejszym odcinku dużo nowych faktów, ale na sam początek miła informacja, dlatego że Tauron i Polenergia wprowadzają promocję na ładowanie w nocy, święta i w weekendy. I tutaj Tauron chce nacisnąć na wykorzystanie energii z OZE, czyli energii odnawialnych, a Polenergia robi promocję zielone weekendy, czyli od piątku o 22 do poniedziałku do 9 mamy złoty 75 za kilowatogodzinę na stacjach ładowania DC i to jest przedłużone do stycznia 2025 roku, czyli jeszcze do końca miesiąca możecie korzystać z tej promocji. Ja przypominam, że Polenergia ostatnio otworzyła bardzo fajny hub ładowania pod Blue City Warszawą, otworzyła bardzo fajny hub ładowania stacji, gdzie mamy stację mocy ładowania 400 kW na autostradzie A2 w stronę Berlina. Jest dużo tych hubów, więc tutaj taka informacja, bo wiem, że wielu z Was szuka tańszego ładowania, a czasami są takie promocje i nie musimy płacić na przykład 2,10 na Greenwayu albo 2 grosze i 5 złotych na Ionity, bo czasami są promocje u innych operatorów. A tutaj akurat te ceny, które podałem, one obowiązują z wykorzystaniem abonamentu, a w przypadku innych sieci nie zawsze ten abonament jest potrzebny, więc no tutaj jak będą takie ciekawe informacje odnośnie jakichś promocji, to będę Was informował i zapraszam również operatorów stacji ładowania, żeby też robili takie oferty na jakieś korzystne ładowanie, nawet z wykorzystaniem energii poza godzinami szczytu, nawet w nocy, żeby to są bardzo fajne promocje, bo wielu z nas może często wieczorem sobie podjechać na stację ładowania. Fajnie jakby na przykład było taniej, żeby uniknąć tych godzin szczytu, przyjechać później i zapłacić taniej. Trochę tak jak Tesla to robi z taryfą dynamiczną. W Tesli w Polsce mamy 3 taryfy, 3 okresy dnia, w których są różne ceny i zazwyczaj w godzinach szczytu, czy przykładowo o 16, o 12 te stawki są najwyższe, a wieczorami czy nocami te stawki są niższe, więc to też pomaga rozplanować ładowanie tak, że możemy naładować się później, ale taniej. Tesla sprzedała w 2024 roku 1 789 000 samochodów, z czego 1 704 000 to Model 3 i Model Y. Czyli to nam pokazuje, co jest bestsellerami. Mam wrażenie, że sprzedaż Tesli Model X i Tesli Model S już naprawdę całkowicie schodzi i widzę też zmniejszone zainteresowanie tymi modelami. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że brakuje odświeżenia, bo od 2021 roku nie było odświeżenia Tesli Model S ani Tesli Model X, od kiedy weszły te nowe warianty z wolantem, wersje Plaid. Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Te samochody poza drobnymi ulepszeniami w postaci świateł, foteli czy jakichś tam innych komponentów, to poza tym nic takiego kluczowego się w tych samochodach nie wydarzyło i uważam, że brakuje mi tego. I pojawiły się ostatnio takie informacje, spekulacje, że po premierze Y Tesla być może zajmie się odświeżeniem Tesli Model S i Model X. Ja przyznam szczerze, że tak sobie pomyślałem, jakby Tesla odświeżyła Model S, To może to byłby mój kolejny samochód taki, bo ja cały czas się zastanawiam, jaki miałby być mój wymarzony samochód, jaki bym kupił samochód, gdybym miał teraz coś nowego kupić, takiego, czym będę jeździł kolejne lata. To myślę, że taki odświeżony model S, który widziałem ostatnio na takim renderze z takim pasem świetlnym z przodu, mógłby być jednym z tych samochodów, które gdzieś tam by mnie zainteresowały. Więc myślę, że to mogłoby pomóc polepszyć sprzedaż Tesli, bo tak naprawdę większość, no zdecydowana większość to są trójki Y, a poza tym pamiętajmy, że mamy S-ki, X-y, Cybertrucki, do tego mamy jeszcze Tesla Semi i to wszystko stanowi taką dużą mniejszość, no mniejszość po prostu. Cybertruck z kolei w ostatnim czasie stał się najlepiej sprzedającym się pick-upem w Stanach Zjednoczonych i przeskoczył wszystkich innych konkurentów. I mój kolega, który był ostatnio w Stanach, powiedział nawet, że na to już się nie zwraca uwagi, to jeździ wszędzie, tego jest mnóstwo. Tak jak w Polsce wszyscy się oglądają, jak my tu wyjeżdżamy na drogę i robimy jazdy testowe i każdy robi zdjęcia, po prostu ludzie głupieją, zwalniają, stwarzają niebezpieczeństwo na drodze, bo na przykład robiąc zdjęcie zza kierownicy, prowadząc samochód, zjeżdżają na nas pas. Tak w Stanach Zjednoczonych to już jest raczej normalne i już tak bardzo nie zwraca się na to uwagi, więc to pokazuje, jak udanym modelem jest Cybertruck, o którym też zrobiłem osobny odcinek i zobaczycie go w ciągu kilku dni, bo bardziej porównałem go do Tesli Model Y i rozprawiłem się z tym, dlaczego nie jestem zadowolony z Tesli Model Y nowej, z tego liftingu i dlaczego Cybertruck jest nadal technologicznie wyżej niż na przykład Y nowy, więc to też zobaczycie wkrótce. Jak już mówimy o Cybertrucku, no to był pierwszy rok pełny sprzedaży, 24 rok i 85 tysięcy łącznie sprzedało się S-ek, X-ów, Cybertrucków i Tesli Semi. Jeżeli chodzi o BYD, czyli kolejnego dużego gracza na rynku samochodów elektrycznych, BYD no niemalże dorównuje Tesli. W kilku miesiącach BYD wypadało lepiej, ale w ciągu całego roku BYD dostarczyło 1 764 000 samochodów, a Tesla 1 789 000. Dobra, jestem z powrotem, bo wyskoczyła mi jazda w międzyczasie i Cybertruck już będzie teraz nam towarzyszył tutaj zza szyby, a X tutaj w dalszym ciągu. W ogóle a propos Cybertrucka, to ludzie po prostu tutaj się tak zjeżdżają, bo za nami czasami jadą 2-3 samochody, które zjeżdżają po prostu za nami i wysiadają, oglądają samochód i wyjeżdżają z parkingu. I przed chwilą właśnie też tutaj pan zjechał za mną i właśnie chodził, robił sobie zdjęcia, więc naprawdę niesamowite emocje wzbudza ten samochód. Często mówi się, że elektryki zimą tracą. Nawet przed chwilą podczas jazdy testowej też taką mieliśmy rozmowę a propos zasięgów elektryków i tak dalej. I też uświadamiałem odnośnie tego, że da się takimi samochodami elektrycznymi dzisiaj podróżować. Właśnie dużo, dużo jest takich mitów i mitów jest dużo przede wszystkim o jeździe elektrykiem zimą. I to jest fakt. Samochody elektryczne zimą tracą bardzo na zasięgu, szczególnie te samochody, które nie mają pompy ciepła. Wiele nowych generacji samochodów ma pompy ciepła już w standardzie, W niektórych opcjach trzeba dopłacić za to dodatkowo, ale są takie możliwości. I pompa ciepła jest takim fajnym rozwiązaniem, które po prostu ogranicza nam zużycie energii, szczególnie w tych niskich temperaturach. I teraz zastanawiacie się pewnie, ile procentowo tracą samochody elektryczne zimą. Według badań Recurrent Auto elektryki zimą tracą średnio od 11 do 37% zasięgu. W zależności od tego właśnie, czy jest pompa ciepła, jak bardzo wydajne są samochody i tak dalej. Też zarządzanie baterią ma tutaj wpływ. I 15% tracą średnio samochody spalinowe zasięgu, bo tutaj akurat na to mało kto zwraca uwagę, ale samochody elektryczne mają zimą większe zużycie energii, znaczy w sensie paliwa, mają większe straty, dużo ciepła generowanego ucieka, więc to zużycie paliwa jest większe, tylko tego się tak nie odczuwa, no bo wiadomo, że te 15% jest łatwiej dolać na stacji benzynowej i tego po prostu nie odczuć, ale tak jest. Każdy pojazd traci, tyle że elektryki są bardziej wydajne, szczególnie te z pompą ciepła. Recurrent Auto zebrało dane z 10 tysięcy samochodów elektrycznych w temperaturach między 20 a 23 stopnie i dodatkowo w temperaturach zimowych, czyli poniżej zera. I teraz tak, pierwsze pozycje Tesla Model X, która jest za mną, tylko że nie ta, bo to jest przedliftowa, tylko ta nowa z pompą ciepła, chyba, bo tutaj nie napisali dokładnie, 11% zasięgu zimą. Tesla Model S też obok mnie stoi 12, Tesla Model 3 minus 13, Audi e-tron Q8 13%, Tesla Model Y minus 15% zasięgu. No i tak dalej. Tutaj jest dużo, dużo informacji, ale średnia jest taka, że mniej więcej 15% elektryki tracą. Oczywiście możecie dać znać w komentarzu, ile wasze elektryki, czy dla was to jest bolesne, bo tutaj mamy jedną kwestię utraty zasięgu przez to, że jest większe zużycie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że ci, co mają baterię LFP, a tych baterii jest coraz więcej i coraz są bardziej powszechnie stosowane, to ci właściciele tych baterii LFP tracą jeszcze więcej, bo ta bateria często musi być podgrzana po to, żeby można było ją ładować z dużą mocą, czy żeby ona mogła w ogóle oddawać energię, czyli żeby mogła mieć pełne przyspieszenie, więc samochód dodatkowo zużywa jeszcze więcej energii po to, żeby ją podgrzać, żeby była w pełni funkcjonalna. Więc w tych elektrykach z tą baterią LFP, czyli na przykład BYD, wszystkie samochody, myślę, że to zużycie zimą może być o wiele większe. Myślę, że większe nawet niż te 15%, ale tutaj akurat nie mamy informacji na temat BYD, może dlatego, że jest tak daleko, bo ma właśnie tą baterię BYD z technologii LFP. Jeden z największych producentów baterii na świecie, firma CATL, o której niejednokrotnie wspominam w moich materiałach, trafiła na listę Pentagonu. Jest to lista 1260H, tak się to nazywa, czyli lista firm powiązanych z chińską armią, co może utrudnić firmie CATL dostęp do amerykańskiego rynku i co może wpłynąć na jakby globalny rynek baterii, bo przez to, że oni są jakby powiązani, są na tej liście Pentagonu, to oznacza, że mogą mieć utrudnienia jakby w sprzedaży tych baterii do samochodów elektrycznych. Skoda Enyaq ma w końcu swoje odświeżenie. Ja bardzo lubię Skodę Enyaq, jest to jeden z moich ulubionych elektryków, ale nie chodzi o to, że ulubiony, że najlepszy czy coś, tylko po prostu fajnie się nim jeździ, wygodnie. Ostatnio byliśmy Na początku jesieni byliśmy, pierwszy dzień jesieni chyba nawet przywitaliśmy w Chorwacji właśnie Skodą Enyaq w zeszłym roku i ten samochód jest bardzo wygodny. Podoba mi się idea Skody Simply Clever, czyli to, że samochód ma być użytkowy, ma być wygodny, ma być przyjazny po prostu dla kierowcy. Te różne rozwiązania typu parasolka w drzwiach, typu skrobaczka w klapie bagażnika, czy zagłówki z takimi dodatkowymi podpórkami na głowę, jak się śpi, no to po prostu mnie kupuje i one w podróży są naprawdę bardzo wygodne. I teraz Skoda Enyaq przeszła facelifting. W zmianach stylistycznych przede wszystkim widzimy światła dwuczęściowe, czyli mamy na górze takie światła do jazdy dziennej, poniżej mamy reflektory. W sumie tak jest też Cybertruck, że mamy tą listwę LEDową na górze. Nie to, żebym porównywał do Tesli Skodę, tylko mi chodzi o tą koncepcję, że na górze jest taka listwa LEDowa i na dole są reflektory. Auto wizualnie mi się podoba, w sensie to nie jest jakiś tam szał, jeżeli chodzi o design tego samochodu, ale po prostu jest według mnie samochód poprawny i myślę, że bardzo dobrze, że w końcu przyszedł facelifting, żeby ten model trochę odświeżyć i może zwiększyć sprzedaż tego samochodu. I strategia Skody też się zmienia, żeby ograniczyć różnorodność napędów w porównaniu do modeli Volkswagena. I będziemy mieli teraz uproszczony wybór baterii. PKN Orlen ogłosiło nową strategię 2025, która zakłada zwiększenie liczby ultraszybkich ładowarek do 2700 sztuk do 2030 roku. Orlen podzielił się strategią, z której wynika to, że nadal będą mocno inwestować w swoją podstawową działalność, czyli paliwa kopalne. Będą rozwijać. Orlen prognozuje, że do 2030 roku będą cały czas będzie rosło zapotrzebowanie na paliwa i dopiero w przyszłej dekadzie to zapotrzebowanie zmaleje. Wtedy pewnie Orlen zakłada, że elektromobilność będzie już się bardziej rozwijała, w związku z czym też to zapotrzebowanie na paliwa trochę spadnie. Myślę, że biorąc pod uwagę innych operatorów, którzy mają bardziej ambitne cele, to 2700 przez kolejne 5 lat nie wydaje się jakimś wielkim skokiem, jeżeli chodzi o ładowarki. A Orlen ma chyba najłatwiejszą sytuację, bo Orlen ma chyba najwięcej stacji paliw w Polsce, więc jakby dołożenie tam stacji ładowania nie byłoby dużym problemem, z czego ja ostatnio zacząłem korzystać, bo fajna była promocja w grudniu, że się płaciło mniej za ładowanie, więc częściej mi się zdarzało korzystać z ładowarek Orlenu i to lubię, bo Orlen jest moją ulubioną stacją, jeżeli chodzi o tą infrastrukturę dla ludzi, czyli jedzenie wegańskie przede wszystkim, kawa i tak dalej. I bardzo przyjemne wnętrze i życzyłbym sobie, żeby na Orlenach zaczęły powstawać huby ładowania, a nawet nie idąc daleko, życzyłbym sobie, żeby po prostu Orlen dołączył do sieci roamingowej, żeby można było innymi kartami, aplikacjami odpalić ładowarki i żeby po prostu te stacje działały, żeby ta obsługa się polepszyła przede wszystkim. I życzyłbym sobie oczywiście, żeby te ceny spadły, bo na razie to jest nieopłacalne. Zawsze mamy taki Ja zawsze powtarzam, że Orlen jest ostatnim wyborem, jeżeli chodzi o ładowanie, bo jest po prostu bardzo drogi. Mazda zaprezentowała nowy model 6e. W Chinach będzie się nazywał EZ6 i będzie on miał swoją premierę latem w tym roku. Samochód będzie produkowany w Chinach i dosyć zaskakująca jest specyfikacja tego samochodu, dlatego że samochód będzie występował w dwóch wersjach bateryjnych, mniejsza i większa. Ta mniejsza będzie miała pojemność 68,8 kWh, a ta większa będzie miała 80 kWh. I teraz ciekawe jest to, że ta mniejsza wersja będzie miała wyższą moc, jako silnik będzie miał wyższą moc i będzie miał też wyższą moc ładowania, bo moc silnika będzie 258 w tej wersji z małą baterią, a w tej wersji z dużą baterią będziemy mieli moc mniejszą, czyli 245 koni mechanicznych i moc ładowania tej większej baterii to 95 kW tylko, a ta mniejsza bateria, która jest pewnie oparta o ogniwa LFP, w związku z tym ma dłuższą żywotność i pewnie dlatego ta moc została zwiększona, to jest aż 190 kW. Więc to jest też taki paradoks, że mała bateria będzie się ładowała szybko, a duża bateria będzie ładowała się wolniej. Więc tutaj jak ktoś ma do wyboru, jak ja miałbym wybierać, to zdecydowanie wolałbym wybrać baterię o około 12 kWh mniejszą, ale która ma o wiele lepsze parametry, bo jak pojedziemy w trasę autem z tą większą baterią, to paradoksalnie więcej czasu stracimy na doładowanie niż tą małą, więc po prostu małą częściej się trzeba zatrzymać, ale na krócej, a dużą trzeba rzadziej, ale na dłużej. Więc dla mnie to nie ma za bardzo sensu. Auto wygląda fajnie, jak auto spalinowe trochę, więc fajnie, że ta stylistyka w końcu odbiega od tych kosmicznych pojazdów, tylko jest bardziej taka przyziemna i w środku również mi się podoba, więc czekamy na premierę latem. Tesla wymieni uchwyty w superchargerach czwartej generacji. Tesla ogólnie w Europie ma 715 stanowisk superchargerów V4, nie mylić z ilościami stacji, tylko ilościami stanowisk, a wiadomo, że na zachodzie niektóre stacje mają po kilkadziesiąt stanowisk. I Tesla będzie wymieniała te uchwyty, dlatego że zostały źle zaprojektowane i mają wadę, która ujawnia się przy niskich temperaturach. I ja pamiętam, jak robiłem recenzję pierwszego superchargera czwartej generacji, to zwracałem uwagę na to, że przewody wypadają i że są jakby mało ergonomiczne. Wygodniejsze według mnie są superchargery trzeciej generacji. Te przewody są cieniutkie i są takie subtelne, a w V4 one są już takie potężne, grube i ciężko było je zawiesić. I pamiętam, że nawet jak byliśmy w Giga Berlin, to większość tych przewodów leżała na ziemi, bo po prostu podpadała. Prawdopodobnie może chodzić o to, może chodzić o jakąś tam inną kwestię, ale wszystkie te przewody będą wymieniane. W Stanach Zjednoczonych już są wymieniane, w Europie będą wymieniane, jak tylko przypłyną części. I dodatkowa informacja, którą otrzymaliśmy od pracownika Tesli, to jest to, że kable są tak zaprojektowane, żeby mogły ładować z mocą do 500 kW, czyli dla samochodów, które mają instalację o napięciu 800 V, takich jak właśnie między innymi Cybertruck, który mógłby przyjąć 500 kW. On mógłby na Superchargerze V3. Jeżeli oczywiście byłaby to wersja amerykańska czy europejska, bo to jest amerykańska, więc to też nie jest do końca tak, bo są adaptery, które też ograniczają moc, ale teoretycznie w Stanach Zjednoczonych na tych nowych superchargerach Cybertruck byłby w stanie osiągnąć 500 kW. W 2025 roku będziemy mieli wysyp różnych premier samochodów elektrycznych. Myślę, że to będzie naprawdę gruby rok, jeżeli chodzi o wysyp i przede wszystkim tych trochę mniejszych samochodów i tańszych samochodów elektrycznych, ale nie tylko. To też prognozowałem w moich przewidywaniach na 2025 rok. I teraz portal Weird.com i Electric.com przygotowały takie zestawienie tych najciekawszych samochodów, do których między innymi trafia Renault 5 Turbo 3e, ciekawy samochód, Range Rover EV. Zasięg i osiągi będą podobne do silników V8, więc wkładając tam dużą baterię będziemy w stanie osiągnąć podobny zasięg. Będziemy mieli Lucid Gravity Grand Touring. Lucid, w ogóle fajna marka. Mam nadzieję, że wkrótce przetestuję taki samochód, bo już mam mniej więcej to dogadane i zobaczycie, o czym mówię, ale Lucid ostatnio zaprezentował nowy model Gravity i bardzo mi się podoba ten samochód. To jest jeden z tych samochodów, które brałbym pod uwagę, gdybym miał kupić sobie coś dla siebie. W Europie będziemy mieli premiery Audi A6 e-tron, którą już w Polsce widziano, już się ładowała na Ecoenie, już jest zarejestrowana, także wkrótce będziemy mogli ją regularnie spotkać. Auto ma 543 konie, 3,7 do setki i ma architekturę 800V, co jest dla mnie najważniejsze, bo będzie mogła się w kilkanaście minut naładować do 80%. BMW wprowadzi na rynek iX3, czyli SUV-a w oparciu o projekt Vision New Class X i będzie miało też 800 V. Widzicie, kolejni producenci idą w architekturę 800 V. Nowa Skoda Elroq, na którą też czekam. To może być hit sprzedażowy. Nowy Mercedes CLA zbudowany na platformie MMA z ogniwami LFP. Pojawi się też pierwsze elektryczne Ferrari, które będzie pokazane pod koniec tego roku. To też kolejny przykład na to, że elektromobilność się rozwija, bo jak Ferrari wchodzi, to znaczy, że to naprawdę się dzieje na poważnie. Stellantis prowadzi nowe modele Citroena, Fiata, Peugeota na platformie STLA i będzie też elektryczna wersja Porsche Boxstera. Jak byłem na evencie Porsche, to Porsche powiedziało, że ostatnim modelem, który będzie zelektryfikowany, będzie Porsche 911. To od Boxstera to już coraz bliżej do 911, no bo mamy już Taycana, mamy Macana, Cayenne niedługo się też pojawi, więc ja czekam. Fajnie, Boxster, bo to jest w końcu mniejszy samochód, lżejszy samochód, który będzie bardziej sportowy i jeżdżąc Porsche Taycan Turbo S Z pakietem Weissach to nie wyobrażam sobie, jak może jeździć na przykład taka 911. Chociaż 918 jeździłem 4 E-Performance na torze, to też widziałem, co te samochody potrafią, więc tutaj grubo będzie. Z Azji będziemy mieli nowego Hyundai'a, konkurenta Kia EV9, czyli Hyundai Ioniqa 9. Pod kątem parametrów będzie pewnie bardzo podobny do Kia EV9, ale przewiduje się, że będzie miał większą baterię o pojemności 110 kWh. Może Xiaomi się pojawi na rynku europejskim. Xiaomi wprowadziło sedana, którego już dobrze znacie, teraz wprowadziło SUV-a YU7, który też może się doładować w 19 minut i jest dosyć tani. Jeżeli chodzi o Teslę, no to są tutaj jakieś spekulacje, że może pojawić się Tesla Model Q, czyli taka tańsza wersja. Ja nie wiem, czy w tym roku Tesla coś pokaże, no ale zobaczymy. Jeżeli by to się ziściło, to naprawdę byłby to dobry rok dla Tesli, bo nowy Y, nowa premiera nowego modelu, to myślę, że zainteresowanie znowu by wzrosło. Oczywiście o wszystkich premierach będę Was na bieżąco informował. Dzięki Wam, dzięki temu, że tworzymy tak dużą społeczność, coraz więcej dostaję zaproszeń na różne premiery samochodów elektrycznych, więc jak tylko się coś pojawia, to od razu staram się jak najszybciej taki samochód złapać do testów i pokazać Wam go na trasie 1000 km. Na pewno w tym roku chciałbym się również skupić na BMW, bo BMW akurat do testów jeszcze chyba żadnych z tych nowych generacji nie miałem, a jestem ciekaw, jak sobie poradzą na mojej trasie 1000 km challenge, więc to jest taki mój cel na najbliższe tygodnie i miesiące i oczywiście jak będzie coś nowego, właśnie za kilka dni idę na premierę nowego DS-a. To też jest ciekawy samochód, pewnie powiem Wam w kolejnym odcinku EV News, albo zrobimy sobie jakiś teścik. I na koniec wzrost liczby stacji ładowania w Polsce. Mamy wzrost o 50% rok do roku. Mamy 10 600 punktów ładowania na koniec 2024 roku. Już mamy dokładne liczby i mamy dziewięciokrotny wzrost liczby lokalizacji w ciągu ostatnich 5 lat. Jak podaje Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności, na pierwszym miejscu pod kątem ilości punktów ładowania jest Warszawa, 641 punktów, na drugim miejscu jest Gdańsk 319, Szczecin 270, Kraków 240 i Olsztyn 121 punktów. Także rozbieżności są tutaj duże, ale stacji jest bardzo dużo. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się podobało i zapraszam oczywiście do subskrypcji, do korzystania z moich wszystkich usług, które znajdziecie w opisie filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!